Dziś opowiem o tym, jakie uprawnienia urlopowe przysługują pracownikowi w pierwszym roku pracy, czyli pracownikowi, który podejmuje pracę po raz pierwszy w życiu zaraz po ukończeniu szkoły. Zostań ze mną, a za chwilę wszystko będzie jasne. Ja się nazywam Monika Smulewicz i pomagam specjalistom w osiągnięciu mistrzostwa zawodowego, a pracodawcom i przedsiębiorcom zapewniam spokojny sen. Pierwszy urlop w życiu to zagadnienie, które przysparza wielu problemów początkującym kadrowcom. Zgodnie z przepisami Kodeksu pracy pierwszy urlop w życiu podlega innym regulacjom niż urlop, do którego ma prawo pracownik w kolejnym roku pracy. I tak pracownikowi podejmującemu pracę po raz pierwszy w życiu przysługuje urlop w wymiarze 1/12 z upływem każdego miesiąca pracy. Oznacza to, że po każdym przepracowanym miesiącu pracownik nabywa prawo do 1/12 urlopu. Co to znaczy, że pracownik nabywa prawo do urlopu z upływem miesiąca? W prawie pracy stosujemy uproszczoną metodologię liczenia okresów. Oznacza to, że okres kończy się w przededniu dnia, którym się rozpoczął. Jeśli więc pierwsze zatrudnienie pracownika rozpoczyna się pierwszego dnia miesiąca, to każdego ostatniego dnia miesiąca w danym roku kalendarzowym pracownik będzie nabywał prawo do urlopu w wymiarze 1/12. I tak na przykład, jeśli pracownik rozpoczął zatrudnienie 1 czerwca, już 30 czerwca nabędzie prawo do 1/12 urlopu. Jeżeli pracownik będzie chciał skorzystać ze swojego urlopu wypoczynkowego z upływem kolejnego miesiąca, to tak na przykład już 31 lipca będzie miał prawo do 2/12, 31 sierpnia do 3/12, 30 września do 4/12, 31 października do 5/12, 30 listopada do 6/12 i 31 grudnia do 7/12 urlopu. Z dniem 1 stycznia kolejnego roku kalendarzowego pracownik nabędzie prawo do urlopu wypoczynkowego na zasadach ogólnych. A jak to będzie, kiedy pracownik rozpocznie zatrudnienie nie pierwszego, a kolejnego dnia miesiąca? Tu również stosujemy zasadę, że okres obejmuje miesiąc, czyli kończy się w przededniu dnia, którym się rozpoczął. Jeśli więc zatrudnienie naszego pracownika rozpoczęło się 15 czerwca, to miesiąc upłynie 14 lipca, czyli w przededniu dnia, którym się rozpoczął. I pracownik, który rozpoczął zatrudnienie 15 czerwca, po raz pierwszy będzie mógł cieszyć się ze swojego urlopu wypoczynkowego w wymiarze 1/12 14 lipca. I tak każdego 14 dnia miesiąca aż do grudnia będzie nabywał prawo po przepracowaniu miesiąca do kolejnej 1/12 urlopu.
I to jest różnica, która występuje między urlopem w kolejnym roku pracy. Tam pracownik już na starcie ma urlop proporcjonalny do okresu zatrudnienia. Więcej na ten temat przeczytasz na moim blogu monikasmulewicz.pl. Jest jednak jeszcze jedna różnica, jeśli chodzi o zasady udzielania czy też naliczania pierwszego urlopu w życiu. Otóż artykuł 154 paragraf 2 Kodeksu pracy, który mówi o tym, że niepełny dzień urlopu zaokrąglamy w górę do pełnego dnia, nie ma zastosowania do pierwszego urlopu w życiu. Dlatego też w praktyce występują trzy różne interpretacje, w jaki sposób należy obliczyć urlop po przepracowaniu każdego kolejnego miesiąca. I stosowane są trzy metodologie. Metodologia pierwsza mówi o tym, że ustawodawca z całą pewnością miał na myśli, ale nie doprecyzował w przepisach Kodeksu pracy, dlatego też zwolennicy pierwszej interpretacji udzielają urlopu wypoczynkowego po każdym przepracowanym miesiącu, zaokrąglając go w górę do pełnego dnia. I tak po przepracowaniu miesiąca pracownik ma prawo do 1/12 urlopu, czyli w zaokrągleniu do 2 dni. Po przepracowaniu 2 miesięcy do 4 dni, 3 miesięcy do 5 dni, 4 miesięcy do 7 dni i tak z każdym kolejnym przepracowanym miesiącem nabywa prawo do kolejnej 12 i zwolennicy interpretacji pierwszej zaokrąglają ten urlop do pełnych dni. Niestety nie wszyscy stosują tę metodę i w związku z tym, że artykuł 154 paragraf 2 Kodeksu pracy nie ma bezpośrednio zastosowania do pierwszego urlopu w życiu, to możliwe są również dwie inne interpretacje. I tak zwolennicy interpretacji drugiej uważają, że skoro ustawodawca nie przewidział w artykule 154 paragraf 2 Kodeksu pracy konieczności zaokrąglenia pierwszego urlopu w życiu, to należy zgodnie z zasadą, że jeden dzień urlopu odpowiada 8 godzinom pracy, urlop ten przemnożyć przez 8 godzin. I tak po przepracowanym miesiącu, kiedy mamy 20 podzielić na 12 daje nam 1,66, 1,66 pomnożone razy 8 godzin daje nam 13,33 setne godziny. I tak zwolennicy interpretacji drugiej stoją na stanowisku, że taki urlop należy zaokrąglić do pełnych godzin, czyli po przepracowanym miesiącu pracownik ma prawo do 14 godzin urlopu, po przepracowanych 2 miesiącach do 27 godzin urlopu, po przepracowanych 3 miesiącach do 40 godzin urlopu i tak dalej, i tak dalej. Ale są jeszcze zwolennicy interpretacji trzeciej, którzy poniekąd zgadzają się ze zwolennikami interpretacji drugiej, stojąc na stanowisku, że nie ma podstawy do zaokrąglenia urlopu do pełnych dni i należy go przemnożyć razy 8 godzin.
Natomiast zwolennicy interpretacji trzeciej w odróżnieniu od zwolenników interpretacji drugiej nie zaokrąglają tego urlopu do pełnych godzin, tylko udzielają go dokładnie w minutach. I tak 20 podzielić przez 12 daje nam 1,66. Po przepracowaniu jednego miesiąca mamy 1,66 razy 8 godzin, co nam daje 13,33 godziny w okresie, co przy dokładnym obliczeniu do godzin i minut daje nam 13 godzin i 20 minut urlopu. Bardzo jestem ciekawa, którą interpretację stosujesz w swojej firmie. Ja bardzo szczegółowo omawiam wszystkie te zasady w mojej książce Wszystko, co musisz wiedzieć o urlopach. Mam nadzieję, że już masz ją w swojej biblioteczce i już ją znasz. Zapraszam Cię też do pobrania e-booków na mojej stronie internetowej. Ważne jest jednak, żebyś pamiętała o tym, że nie możesz sama podjąć decyzji dotyczącej tego, którą z metod będziesz stosować. Musi być stosowana jedna metoda do wszystkich pracowników w firmie i dobrze jest, jeśli jest ona uregulowana w wewnątrzzakładowych przepisach prawa pracy, czyli na przykład w regulaminie pracy, w obwieszczeniu, albo jeżeli jesteśmy firmą, która objęta jest zakładowym układem zbiorowym pracy, to oczywiście w zakładowym układzie zbiorowym pracy takich regulacji możemy dokonać. Także nigdy nie ryzykuj, nie podejmuj tej decyzji samodzielnie, ponieważ między pierwszą a trzecią interpretacją mamy sporą różnicę, bo między 16 godzinami urlopu, czyli dwoma dniami zaokrąglonymi zgodnie z pierwszą interpretacją, a 13 godzinami i 20 minutami zgodnie z interpretacją trzecią, mamy przecież aż 2 godziny i 40 minut różnicy, więc to są pewne koszty też po stronie pracodawcy, dlatego też bardzo Ci rekomenduję, abyś nigdy takiej decyzji nie podejmowała samodzielnie. Oczywiście możesz zarekomendować rozwiązania swojemu zarządowi, ale zawsze decyzja będzie należała do pracodawcy. Mam nadzieję, że teraz jest już wszystko dla Ciebie jasne.